Witajcie widzowie, tu iPowered, a w tym odcinku pokażę wam, jak zagrać sobie z Fort Fortnite'a z pierwszego rozdziału. Tutaj ten pan odtworzył mapę z pierwszego rozdziału. W miarę ok to wygląda, także wpisujemy sobie ten kod wyspy. Tutaj będziecie mieli go w opisie. Mamy coś takiego jak Athena Royal, O G Fortnite Chapter jeden i musimy po prostu grać i zaraz widzimy się na mapie. Jak widzicie, jesteśmy już na mapie. Nawet ta wyspa startowa wygląda podobnie jak ta w rozdziale pierwszym. Także czekamy tylko, aż gierka się zacznie i zaraz się widzimy. Także jesteśmy już, widzę, w gierce. Nie wiem, dlaczego to tak laguje, lol. Pewnie przez to, że jest za dużo osób czy coś takiego. Ale to chyba nie jest istotne. Albo trochę jest, bo gra się ciężko. Dobra, mamy T K. Nie no, ziomek ładnie to, ładnie to zrobił. Nie powiem, wy zostawcie widzowie jeszcze suba na tym kanale, bo wam nie przypominałem o tym. Łapę w górę pod filmem również, fajnie jakbyście zostawili, bo lecimy po pięć tysięcy subów do końca roku. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Hmm, jakieś poty by się przydało mieć. No bo tak z całym pistolem i takim biegać to nie za fajnie. I one twórki tak samo wyglądają. Dobra. Ziomek ma pompę. No nie wierzę, że on mnie rozwalił. Dobra, ale przynajmniej widzicie, jak tutaj gameplay w tym trybie wygląda. Jest całkiem spoko. Ja sobie może pogram trochę więcej. I to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym i cześć.